Siemano, widzę w następnym odcineczku. Dzisiaj jestem tutaj w lasku przy C H T, jest ze mną Mateusz. W tym odcinku Mateusz ma takiego samego e-ride'a co ja, tylko że z troszkę lepszą baterią. Witam.
Witam.
No i co, ja klasycznie na swoim E Ride Pro S E, który jest za dziewiętnaście tysięcy dziewięćset w Electricspace, bo jest wyprzedaż na modele dwa tysiące dwudziestego piątego i dokładnie do tego modelu macie jeszcze okleinę gratis. No i co, przypominam, dwanaście kilowatów mocy, bateria siedemdziesiąt dwa wolty, trzydzieści sześć amperogodzin, maksymalna prędkość dziewięćdziesiąt siedem na godzinę, przyspieszenie do pięćdziesięciu trwa zaledwie dwie sekundy trzydzieści sześć sekundy, więc jest moc, jest prędkość.
Dokładnie tak.
Mamy tutaj fajne stopki, naprawdę mega fajne jak na seryjne, bo od razu mamy piny i mega fajnie się wgryzają w buta. Szeroką oponę, co pozwala na jazdę w mega trudnym terenie. Bateria starcza nam na około osiemdziesiąt kilometrów, gdzie jak się jedzie dwadzieścia dwadzieścia cztery na godzinę, to można na nim przejechać ponad sto dwadzieścia kilometrów, co zasięg jest duży. Co prawda wolno się jedzie, ale można nim naprawdę daleko zajechać. Zawieszenie mamy tutaj Fast Ace'a regulowane, więc można sobie tutaj wyregulować odbicie i jakieś inne tam ustawienia pod siebie. Hamulce mamy hydrauliczne, czterotłoczkowe, więc spokojnie sobie dają radę w terenie. I co, nie przedłużamy, lecimy w teren. Dzisiaj robimy jakieś podjazdy i robimy long jump contest.
Próbujemy podjazdy.
<laughs> No prawda, próbujemy, bo jest zima i wszystko jest w lodzie, ale będzie dobrze, kontentu na lodzie na pewno będzie dużo <laughs> i będą jakieś śmieszne akcje. <laughs> O nie! Uh. Ogólnie widzę taka ciekawostka, że po naszym odcinku ktoś tu hopę wybudował. Jestem ciekawy, jak oni celują w tą hopę, jak tu jest drzewo obok. Myślisz, że damy radę podjechać pod to? Bo mi się wydaje, że nie, bo jest za bardzo wyślizgane.
No.
Chodź, idziemy szukać innej górki. Czy skaczesz z tego?
Nie wiem, możemy spróbować, ale ty pierwszy.
Aha. Paliliście gumę kiedyś na wstecznym? Tak się pali gumę na wstecznym.
Postaraj się.
Dobra, jesteśmy na tej górce, gdzie ostatnio zjeżdżaliśmy na sankach, a bardziej na jabłuszkach. Jak widzicie, jest tutaj trochę lodu. No i co, Mateusz będzie próbował to podjeżdżać. Dawaj!
O, ty!
O! Git! A tutaj jest lód! <laughs> Dawaj, lecisz! Ale poleciał! Myślisz, że jest szansa, że z moimi umiejętnościami tam podjadę?
No!
Ja to biorę rozbieg z kilometra! Rozbieg z kilometra! O kur... Pomóż mi! <laughs> Tu jest lód, kur... Już wyślizgałeś trasę!
Tak, tak!
<laughs> Miałeś łatwiej! Weź go wyłącz, a nie! Wyłączamy go czy nie?
Chyba tak. Co ty chcesz zrobić, powiedz mi?
Nie wiem.
Do dołu, do góry?
<laughs> Do dołu chyba.
Okej, no to puszczaj go powoli tam.
Ale ja zjadę.
Weź go, na siebie go bardziej. Puść przedni hamulec. I do...
Czekaj.
O!
O nie, o nie, o nie! Kur... O kur... Wyłą... Wyłączyłem go!
O nie!
O kur... Leży mi na nodze, skur...
O nie! Poczekaj!
O kur...
O! O nie! Zaraz będziemy pod, pod nim obydwoje.
Czekaj, ja zjeżdżam.
Puść tutaj. Trzymam.
O kurwa!
Dobra, czekaj.
O, o kur...
Puść go, puść go, puść go, puść go. Ja sobie ogarnę go.
Ty jesteś bardziej crossowy, ty ogarniasz te tematy. Ty już ogarniesz?
Tak.
O kur... Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dobra, niestety ta górka ze mną wygrała. Mateuszowi udało się podjechać i teraz jedziemy na inne podjazdy.
O, ja o tym podjeździe myślałem na ten moment.
A widzisz ten lód?
No dobra, ale właśnie trzeba technicznie boczkiem.
To nie dla mnie.
Teraz ty pierwszy pojedziesz.
A tam jest taki ten slalom. Widziałeś?
Widziałem.
Ale ja tu biorę rozbieg z kilometra.
No tak.
Ech.
<laughs> Udało się, ale ta górka to jest sam lód! Ledwo, bo ledwo, ale widzowie zobaczcie, tu na końcu to nie ma jak jechać bokiem ani nic, to jest po prostu jeden wielki lód. Zobaczcie, jak Mateuszowi wyjdzie ta górka. Jedzie, jedzie, jedzie. Nie, ty jakiś za dobry rozpęd bierzesz. Ty jesteś jakiś za dobry w te klocki. Ale zobacz, jaki to jest lód.
Ty w ogóle przez chwilę, jak ja tam stałem na dole, bokiem podjechałeś pod tą górkę. Jechałeś tak.
<laughs> Tak?
No, serio. Ale fajnie, fajnie.
Ale zobacz ten lód tu. To jest...
Ja po prostu rozpędziłem się dwa metry dalej niż ty i podjechałem. Nie dawałem tutaj gazu, żeby mi nie boksowało koło. Po prostu z prędkości podjechałem. Puściłem gaz i podjechałem.
Masz za dobrą technikę. Opa! Czyli robimy mini jump, long jump contest. Ło, panie. Tutaj było.
Tutaj?
No.
O, no to ładnie, to kolejna długość rajda. To dawaj teraz ty.
Te.
Idealnie na tym kartonie.
Tak, to jeszcze raz. Dalej się boję, że mnie wdupcy. Tak samo. A patrz, a, aż koło ci wydmuchało ten. Bo idealnie wylądowałeś w tej dziurze właśnie.
O, rozwaliło karton.
No.
No to dalej się nie da, to mamy remis. Bardzo fajnie.
To tu. Jedziemy w tą drogę, która prowadzi do niczego.
Oczywiście, że tak, jasne, że tak. Jak najbardziej.
<laughs> Kiedyś to było.
Kiedyś to było.
Trip szpurt i jedziemy. W ten śnieg. My tędy jechaliśmy?
Słucham?
My tędy jechaliśmy? Chyba nie.
Tak, tędy jechaliśmy.
A, a nie, a nie było tak, a nie było tak, że pojechaliśmy tędy i nagle zawróciliśmy?
Dokładnie tędy jechaliśmy wzdłuż Wisły. Ale tym razem nie zawrócimy nawet, jeżeli tak było, chociaż ja nie pamiętam.
<laughs> Nie damy rady!
Damy radę, będzie dobrze. Mamy dobre opony. <laughs> Gorzej z driverem.
Oj, wyłączył się.
No bo się wywrócił, one mają, widzowie, nie wiem, czy żyroskop, czy coś takiego, ale jak ogólnie na przykład położycie, czy, wy, czy po prostu się wywrócicie, to jakby od, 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 odłącza wam się, no, żeby maneta się nie zaciągnęła.
Czyli nie jest tak, że się wywróci i maneta się zaciągnie. Nie no, to nie było tędy! Stary, zobacz, tędy tylko dziki jeżdżą.
No miało... <laughs> Na czym one jeżdżą? Miałoby to sens, że tutaj nie ma drogi, no. Chyba musimy tam.
O, cyk, cyk, cyk na wstecznym. O kurde, jaki tu jest głaz!
Prowadź.
O, tu jest chyba gdzieś ta ścieżka. To są ścieżki tylko kurde jakichś tych.
Wierzę.
No.
Dobra. Możemy iść tak, o, tam.
Dawaj. O Jezu, dzięki. O Jezu. Którędy to? O, patrz! Cywilizacja! O, to jest ta ścieżka! To jest ta ścieżka. O kurwa! O kurwa! Ała! Mateusz! To się nie da jechać! Jak oceniasz te ślady? Bo to masz taką piętę i dwa palce.
A, że jest taka raciczka z tyłu jakby. W sensie takie te, wiem o co ci chodzi.
No, no, no.
Kurde, nie wiem. Ja to tu widziałem tylko dziki.
Bo to świeże jest.
Tak?
Mi się wydaje, że dzik nie...
Wąchałeś?
Co?
Czekaj.
Mi się wydaje, że dzik nie ma. <laughs>
No, faktycznie, wierzę.
Tak sprzed dwóch godzin. Kurwa.
<laughs> Czy ty się wywróciłeś? Jak ty jedziesz? To było zamierzone, rozumiem.
Tak. Przecież ja jestem zbyt dobry, żeby się wywracać.
Uważaj, żebym się nie obsypał.
No i tak mnie obsypiesz.
Prawie na szczyt dojechałem. Co ty na eko podjechałeś?
Prawie w to samo miejsce.
Tak, prawie.
<laughs> Dzięki. Udało się. Czyli lecimy teraz na hopę? Git. Czyli rozpędzamy się od pierwszego filara?
Nie no, drugiego.
Od drugiego?
No, w sensie albo od połowy, no bo tego pierwszego będzie za wolno.
No dobra. To zaraz tam zobaczymy, z którego miejsca wystartujesz.
Zobaczymy, no.
Ja wystartuję z tego samego. I co? Kto dalej? Tak. Ty masz sześć procent mniej, ja mam troszkę więcej, ale tak to mamy dokładnie te same. Więc szanse są wyrównane. Dawaj. Leci, leci. Pierwszy skok. Okej. Tutaj mamy ślad.
To było takie słabe.
Lecisz jeszcze raz, czy teraz ja?
No, chcę jeszcze raz.
To dawaj. Okej, czyli rozpędzamy się z drugiego filara i lecimy. Napędza się, napędza, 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 napędza. Ło! Kurde, dobra, teraz to zapodał. Taki metr dalej. No dobra, i tak mnie pobijesz, coś czuję. Ale zawiecha...
No, no dobra, to dawaj.
Ale zawiecha dobijana, co?
No jest, jest.
Ciekawe, czy w tym roku spotkam tutaj dziki. Bo ostatnio sobie tutaj jechałem rok temu i normalnie dziki mi tu biegły. Dobra, widzę, że on tutaj się stąd rozpędzał. O, wjedziemy w ten jego ślad. Może będzie więcej trakcji, będzie mniej ziemia zmarznięta. Dobra, lecimy. O, jaka prędkość tu jest! O, dobra, bałem się tej prędkości też. Miałem to samo co Mateusz. Dobra, i teraz podjazd. Ej, podjazd na chillu.
Musimy sprawdzić na telefonie, ale chyba tutaj.
No, chyba tak. Ale bałem się tej prędkości też. Też odpuściłem manetkę, wiesz? Bo tak jakby to przełamanie jest najgorsze.
Tak, ty wylądowałeś tutaj, no ale ty po prostu wyłączyłeś głowę i pojechałeś.
Tak, no, tak było.
No?
Zaraz mogę. E, znaczy to było takie... Dobra, jadę, ale odpuściłem manetkę, bo <laughs> na tym połączeniu to dobiło.
No, no właśnie.
I później tak... <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, tak bez kontroli w ogóle <laughs> poleciało, mnie wybiło. A później ląduję i mówię, o ku...
No właśnie, bo tu jest ten zjazd.
<laughs> Tak, no. Dobra, lecimy jeszcze raz. Szczerze, taki rozpęd to aż za duży, bym powiedział, bo on naprawdę mega szybko się napędza.
Teraz będzie lepiej. O kurde, jeszcze dalej. Ej, co jest? No teraz to się muszę postarać. Teraz tu poleciałeś. Sporo przebić.
Powiem ci tak, teraz była totalnie maneta full, ani razu nie odpuściłem.
No ja odpuszczam tu przed wjazdem.
A ja <laughs> nic nie odpuściłem.
No dobra, okej.
I paj, wyhamowałem. Więc się da. <laughs> Ale to już było grube. Leci. Trzeci skok. Zobaczymy, czy mnie przebije. Bo ja go przebiłem tak o metr półtorej. Aj, niestety bliżej. <laughs> O, jak poleciał.
O! A! I od razu zaliczyliśmy drugi podjazd. <laughs> Yeah!
Tutaj wylądował.
Tak dalej.
Było dalej. A czy od twojego? <laughs> Od mojego nie.
Okej, czy jestem pomiędzy?
Tak, od tutaj.
Dobra, czy muszę jeszcze szybciej?
A jak ty żeś to zrobił, że żeś tak wyskoczył? Wow, dobrze. No tutaj tak, kurde, nie wiadomo. Gdzie jest pierwszy styk? Jakoś tak tutaj. No, tak minimalnie dalej. Dalej, minimalnie ex aequo, to już wiesz, błąd pomiarowy może być.
Okej, okej.
Ale no.
Teraz go lekko pociągnąłem.
Okej. Ja nie wiem, czy podciągnąłem, czy co. Nie myślałem nad tym. Po prostu miałem manetkę zaciągniętą.
Dobra, nie no, to musi być jeszcze troszkę.
Jeszcze dalej chcesz?
No.
O kurde no.
A ile kroków weźmiesz?
No dobra, to już jest sporo.
No.
To może do dyszki dobijemy.
<laughs> Ile? Ale coś czuję, że jakby były naładowane na sto procent, to, <laughs> to już tam byłby strach, że po prostu się wyleci od razu na flat. Bo naprawdę mają mega mocy. Nawet teraz jak już bateria jest rozładowana, to i tak, i tak ciągną. Troszkę słabiej, ale no, <laughs> zadupcają. Leci, leci zawodnik. Pozycja aerodynamiczna. Zobaczmy to. Ło! <laughs> Dobre. Teraz tutaj. dziewięć i pół metra.
O! O! Uj, tutaj się nie zmieściłem. <laughs> Pod, pod mostem się nie zmieściłem, słuchajcie. Mało miejsca tutaj.
No, dziewięć i pół metra takie.
No to git, dobra, starczy, bo ja już tam wyskakuję i mam problem z zahamowaniem, już wjechałem pod most.
Okej. Dobra, zjedziemy sobie tutaj i spróbujemy podjechać pod tamten. Ło! Podjechałem. Jak tu nisko jest. Kurde. Jak widzicie, dzisiaj e-ride dostały o wiele większy wpierdziel, bo warunki były naprawdę ciężkie. Wjechaliśmy w takie dziczyzny, że dosłownie tam tylko zwierzęta, tam nikt nie chodzi. A my stwierdziliśmy, że spróbujemy się nimi przecisnąć przez ten las. No i co? Opony bardzo dobrze sobie radziły, dawały radę, nie zakopaliśmy się. Mocy jest tu od groma, dwanaście kilowatów, bateria siedemdziesiąt dwa wolty, trzydzieści sześć amperogodzin. Wystarcza na takie jazdki, mam jeszcze czterdzieści procent, więc na chillu sobie jeszcze pojeździmy i wrócę do domu. Hamulce, jak widzieliście, z takiej prędkości, z takiej wielkiej hopy wyhamowały mnie przed tym zjazdem, więc no dają radę. Podnóżki, ani razu noga mi się nie ześliznęła. No zobaczcie, trzymam ją i nie da się buta przesunąć. Zawieszenie na schodach Fast Ace też daje radę, idealnie wybiera, nic tu nie trzeszczy. Jeździ się po jakichś chmurkach albo po jakiejś wacie cukrowej na tym zawieszeniu. No i co, przypominam, E Ride Pro model S E macie na stronie Electricspace za dziewiętnaście tysięcy dziewięćset złotych. Jest to najtańszy model E Ride Pro. Electricspace na swojej stronie ma teraz też wyprzedaż na wszystkie modele dwa tysiące dwudziesty piąty. Zniżka jest o tysiąc pięćset złotych, a do tego modelu E Ride Pro S E macie jeszcze darmową okleinę. A dodatkowo, oprócz tej zniżki tysiąc pięćset złotych, z kodem Endur cztery macie jeszcze dodatkową zniżkę cztery procent, co jak się to wszystko skumuluje, to już naprawdę taki sprzęcik wychodzi bardzo taniutko. Więc polecam i wpadajcie do nich na stronę. No i tym pięknym akcentem long jump contestu na dziewięć i pół metra, ty, ja na dziewięć.
Gratuluję, naprawdę gratuluję, bo to są dobre wyniki.
<laughs> No, dobry wynik.
Takich nie kręciliśmy jeszcze.
No, To sobie zakończymy ten odcinek, więc jak wam się spodobał, to łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem i do następnego odcineczku zawsze w niedzielę o dwunastej. Nara!